Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Bogusław Artur, Medycyna Wielowymiarowa. Dzisiaj chciałem poruszyć bardzo ważny temat, który bardzo często, bardzo szeroko omawiamy na naszym warsztacie uwolnienia karmicznego. Jak być świadomym stwórcą? Czyli w ogóle jak być stwórcą? Jest to temat bardzo szeroki i wszyscy na ten temat bardzo dużo mówią, ale my z punktu widzenia medycyny wielowymiarowej zauważyliśmy pewne prawidłowości, które się powtarzają u naszych pacjentów. Jaki jest problem z bycia świadomym stwórcą? Problem jest taki, że praktycznie nie ma problemu, bo wszyscy jesteśmy stwórcami. To jest fakt niepodlegający żadnej dyskusji. Jesteśmy stwórcami swojego losu, swojego stanu, swoich firm. Tylko w czym jest problem? Problem jest w tym, że 80% ludzkości jest nieświadomymi stwórcami. A pozostała część, która odnosi super sukcesy i wszystko im się udaje, to są świadomi stwórcy. Dlaczego tak się dzieje? Dzieje się tak z jednego tylko i wyłącznie powodu. Z powodu ewolucji i z powodu tego, po co tu jesteśmy na Ziemi. Jednym z tych elementów, które na to oddziaływuje, jest to, że jesteśmy na Ziemi właśnie między innymi po to, żeby się nauczyć być świadomym stwórcą. I w tym celu zostały stworzone prawa, które działają w tym kierunku. I tutaj możemy określić dwa podstawowe prawa, czyli prawo polaryzacji i prawo rezonansu, które oddziaływują na nas, czy my sobie z tego zdajemy sprawę, czy nie. I prawo energii, które mówi, że energia zawsze idzie za myślą, zawsze idzie za naszą uwagą, energia chce się zmaterializować i energia nie odróżnia dobra ani zła, po prostu chce się przejawić w tym świecie. I jeżeli teraz my w prosty sposób zaczynamy na cokolwiek narzekać, to w tym momencie energia idzie w tym kierunku, idzie tam, gdzie na co my narzekamy i co robi? Zaczyna to wszystko wzmacniać, czyli powiększać. A my, czując, że się dzieje jeszcze gorzej niż było, jeszcze bardziej narzekamy, czyli jeszcze bardziej tą sytuację pogarszamy i stwarzamy to, co chcemy.
Z tego powodu właśnie, że energia sama tam działa. Oczywiście jest wiele mechanizmów w tym wszystkim, które na to oddziaływują, ale jak przejdźmy do tego momentu teraz, jak być świadomym stwórcą? No bo nieświadomym stwórcą wszyscy jesteśmy, prawda? Nie rozumiemy, nie wiemy, że jest coś takiego jak energia, nie wiemy, kim jesteśmy, nie rozumiemy tych praw, a tylko ciągle narzekamy, przejawiamy negatywne emocje, jesteśmy w przeszłości myślami, a nie w przyszłości. I teraz co zrobić, żeby się stać świadomym stwórcą? Po pierwsze, uświadomić sobie, kim my naprawdę jesteśmy. Prawda? Kim my naprawdę jesteśmy. Dwa, postarać się być cały czas tu i teraz, ustalić sobie swoje świadome cele, co ja chcę osiągnąć, co ja chcę uzyskać i bardzo pozytywnie w tym kierunku myśleć, marzyć. To tak bardzo ogólnie. Bardziej szczegółowo to wszystko omawiamy na warsztacie uwolnienia karmicznego, gdzie to jest jeden z bardzo ważniejszych punktów tego seminarium. Natomiast tutaj jak gdyby chcę tylko zaznaczyć te pewne elementy. Jednym z problemów, które bardzo nam przeszkadzają w tym, żebyśmy byli świadomym stwórcą, są nasze negatywne myśli. Nasze negatywne myśli, które napływają do nas, a my się z nimi łączymy i zaczynamy dawać im siłę, dawać im energię i w ten sposób znowuż kształtować, wzmacniać tą sytuację negatywną, o której myślimy. Więc podstawową rzeczą, którą musimy osiągnąć w tym wszystkim, to jest nauczyć się zatrzymywać negatywne myśli. I tutaj też jest bardzo wiele technik, ale taka technika, która się nam najbardziej sprawdziła wśród naszych pacjentów, to jest stara tybetańska technika zatrzymywania myśli poprzez błogosławieństwo. Co to oznacza błogosławieństwo? Czyli jeżeli pojawia się jakakolwiek negatywna myśl i my to zauważamy, że myślimy negatywnie, to w tym momencie jak gdyby nie mamy wewnętrznej siły ani mocy, żeby się od tej myśli odciąć, żeby ją zatrzymać. Ale jeżeli my powiemy sobie w duchu, błogosławię tą myśl i uwagę damy na myśl i na to błogosławieństwo, że błogosławię tą myśl, błogosławię tą osobę, o której ja myślałem, błogosławię tą całą sytuację, błogosławię siebie, to w tym momencie, i powtórzę to parę razy, na 100% ta negatywna myśl zniknie z naszego umysłu. Zniknie. I to jest taki jak gdyby pierwszy podstawowy technika, pierwsza podstawowa rzecz, którą możemy zastosować w życiu, żeby zatrzymać te negatywne myśli. A dlaczego to jest istotne? To już powiedziałem, bo jak o czymkolwiek myślimy, to tam idzie energia. I w tym momencie zaczynamy to wzmacniać. Natomiast jeżeli ja zauważyłem, że myślę negatywnie i pobłogosławiłem tą sytuację, czy te osoby, o których myślałem negatywnie, czy to się poprzez w swoim umyśle, to ta myśl się zatrzymała. Tą technikę możemy również zastosować do każdej innej sytuacji, żeby nie wytwarzać negatywnego rezonansu. To, co mówiłem, że zaczynamy być nieświadomym stwórcą przez rezonans. Jeżeli o czymś bardzo mocno, czy o czymś, czy coś bardzo mocno przeżywamy, to powstaje bardzo silny rezonans w czakrze serca, w naszym sercu. I to jest bardzo silna energia i ona promieniuje. Naukowcy mówią, że jest wysyłana do przestrzeni kwantowej. Tam odnajduje podobną wibrację, ściąga ją do nas, wzmacnia i w tym momencie wzmacniamy całą naszą sytuację i pogarszamy ją jeszcze. Bo już wcześniej kiedyś w którymś tam filmów mówiłem o tym, że mamy energię pozytywną, mamy energię negatywną. Jeżeli poprzez negatywne myśli wzmacniamy tą energię negatywną, a istotą energii negatywnej jest niszczenie, czyli wywoływanie u nas cierpienia, to nic z tego dobrego nie wyniknie. Natomiast my musimy zrobić wszystko, żeby wibrować energią pozytywną, energią budującą, uzdrawiającą, energią, z której się wszystko tworzy. I jeżeli teraz jesteśmy w sytuacji, w cudzysłowie, negatywnej, czyli ktoś do nas jest z jakąś wielką pretensją, no to on wytwarza bardzo negatywną energię i wibruje bardzo negatywnie. I teraz cała sztuka w nas powinna polegać na tym, żebyśmy się nie dali wejść w ten rezonans negatywny. I nie uda się tego wejść w ten sposób, że zacznę w sobie zmieniać, ściskać, czy próbować w jakiś inny sposób nie reagować na to. Po prostu się nie uda. Energia wibracji jest tak silna, że ona się przebija. Natomiast jeżeli ja w duchu, w tym momencie, jeżeli ktoś do mnie z pretensją, zaczynam go błogosławić i mówię, błogosławię tą osobę, błogosławię tą sytuację, błogosławię tą sytuację, o której on mówi i błogosławię siebie, to w tym momencie co się robi energetycznie? Energetycznie ja przez samo słowo błogosławieństwo daję białe światło, daję światło miłości i okrywam tą osobę. Co to powoduje? Powoduje, że podnosi to jej poziom wibracji w stronę pozytywną i być może ona się kiedyś zmieni i nie będzie taka negatywna. Dwa, stawiam potężną tarczę ochronną, która blokuje tą wibrację negatywną, która płynie od tej osoby, świadomie czy nieświadomie.
Ale rozumiejąc, że ja tak postąpiłem, to znaczy, że zdaję lekcję. No bo przecież wiemy z poprzednich naszych nagrań, że nie ma problemów, są tylko lekcje, nie? Które do nas przychodzą. I my, mając tą, jeżeli my uważamy to za lekcję, to znaczy, że już ją zaliczamy, już ją zdajemy. I wtedy mogę w nagrodę siebie pobłogosławić, czyli sobie też dać energię. Ta technika jest też bardzo dobra, też zawsze ją polecamy na naszym warsztacie, na naszym seminarium uwolnienia karmicznego, w jeszcze troszeczkę większym zakresie, z ćwiczeniami, z próbami. Także to jest drugi sposób na to, żeby zatrzymać tą negatywną wibrację. I co? I wtedy oczywiście, że musimy dalej postępować prawidłowo, rozsądnie, czyli jak? Czyli odpowiedzieć tej osobie, która ma do nas pretensje, że być może się myli, że być może nie ma racji, a jeżeli nawet ma rację, to powiedzieć: tak, masz rację, przepraszam, pomyliłem się, wybacz mi, postaram się następnym razem nie zrobić tego, nie urazić ciebie. I to będzie prawidłowe, to będzie całkowicie prawidłowe zdane lekcji. Czyli błogosław... Albo drugi przykład, który na przykład może nam się często zdarzyć. Ktoś nam porysował samochód. Rano przychodzimy, patrzymy, jest wielka rysa na samochodzie, na drzwiach. Czyli ktoś zawistny z wściekłości, że my mamy samochód, a on nie ma, no to wziął tą rysę, zrobił. I jak w takiej sytuacji? Oczywiście tam została jego bardzo negatywna energia, energia negatywnej wibracji, zawiści na tej rysie, na tym samochodzie. I teraz, jeżeli my, co zrobimy? Jeżeli my pobłogosławimy tą sytuację i pomyślimy sobie, nie, nie, to nie jest problem, to jest tylko lekcja, to jest tylko sprawa do załatwienia, którą mam rozwiązać, to nie przejmiemy tej energii. Czyli pobłogosławimy tą sytuację, pobłogosławimy tą osobę, bo ta osoba w dalszym ciągu o nas negatywnie myśli. A pobłogosławienie powoduje, że się od niej odcinamy i pobłogosławimy siebie, bo zdaliśmy lekcję. Natomiast jeżeli my zareagujemy na to wszystko, wejdziemy w ten rezonans negatywny i zaczniemy przeklinać tą osobę, źle jej życzyć, mieć pretensje do osoby, która jest portierem i pilnuje na tym naszym parkingu tych samochodów, do całego świata, na typowo taką, że to jest od razu do wszystkich służb miejskich, dlaczego nie pilnują mojego samochodu, to oczywiście co zrobimy? Wejdziemy w ten negatywny rezonans, on się rozmnoży i wejdzie w nas jako negatywna energia. I ta negatywna energia co będzie powodowała? Że znowuż nam się może przytrafić coś nieprzyjemnego z naszym samochodem. W innym miejscu ktoś rzuci w nas kamieniem i zbije nam szybę. Czy coś podobnego może się wydarzyć? Bo pamiętajmy o tym, że zawsze my przez nasz rezonans przyciągamy to, czym rezonujemy.
I dlatego trzeba się nauczyć wchodzić w pozytywny rezonans i cieszyć się z drobnego, czyli jak najlepszym sposobem wejścia w pozytywny rezonans. Jedną z takich technik, którą też bardzo szeroko omawiamy na seminarium uwolnienia karmicznego, jest wdzięczność. Poprzez wdzięczność, ale wdzięczność za małe, wdzięczność za drobne, wdzięczność za to, co mam i w co ja wiem, że mam, czyli mogę, wierzę w to, prawda? Czyli jestem przekonany, że ja mam. Czyli każdy z nas ma jakąś określoną ilość pieniędzy w swoim portfelu czy w swojej kieszeni. I teraz, jeżeli ja od czasu do czasu dotknę tam sobie ręką i powiem, mam pieniądze, jestem wdzięczny, że mam pieniądze, to wychodzę w jaki rezonans? W rezonans bogactwa. I ten rezonans bogactwa, a jeżeli jeszcze to nie zrobię przez umysł, tylko zrobię to właśnie przez serce, przez naszą najsilniejszą moc energetyczną i wibracyjną, to w tym momencie rozmnażam to, po prostu wysyłam w naszą przestrzeń kwantową takie życzenie i taką informację, a jeszcze moja wiara w to, że ja to mam, powoduje, że to się zwiększa wielokrotnie. I myślę, że to jest to, nad czym chciałbym i polecamy naszym pacjentom i oni z tym bardzo mocno pracują, wprowadzają to w życie i bardzo zmieniają swoją relację. Proszę sprawdź jedną rzecz tylko, jeżeli chcesz tylko sprawdzić, czy ja mówię prawdę. Postaraj się przez najbliższy tydzień nie narzekać. Po prostu. Możesz nie błogosławić tego, możesz nie robić, ale tylko po prostu łap się na tym, że narzekasz na cokolwiek i od razu zatrzymuj to. Oczywiście, że jak się rozpędzisz w tym narzekaniu, nie zatrzymasz tego narzekania, bo ta wibracja ciebie przejmie, to zastosuj technikę błogosławieństwa. Czyli błogosław to, na co narzekasz, błogosław tą osobę, na którą narzekasz, błogosław tą sytuację, która ci nie pasuje i przestań narzekać. Zobaczysz po tygodniu, co się stanie. Gwarantuję, że zmieni się bardzo dużo. Bardzo szeroko wszystko to mówię o tym stwórcy, tylko nie powiedziałem jeszcze o jednym elemencie, który jest też bardzo istotny w tym wszystkim. Bo wiele bardzo mądrych książek, filmów, nagrań mówi nam o tym, o pozytywnym myśleniu, o byciu stwórcą, o wizualizacji i o tym wszystkim. Tylko nie biorą jednej rzeczy pod uwagę, którą pod uwagę bierze przede wszystkim medycyna wielowymiarowa, przyczyny, bo przypomnę po prostu, żeby cokolwiek się nam stworzyło, to co my wizualizujemy, co pragniemy, co mówimy, co robimy, musi być na to zasób energii i nie mniej, nie więcej, tylko 100%. 100% energii potrzebnej do tego, żeby stworzyć ten element, żeby on się stworzył tak, jak chcemy. Ale jak wiemy, Ten nasz zasób energii ma dziury. Te dziury, które powstały w naszej przeszłości karmicznej, które powstały w naszym życiu. I możemy powiedzieć, że największą siłą, która powoduje braki i ubytki tej energii z tych naszych zasobów energii, to są długi karmiczne, to są węzły karmiczne, to są błędy, jakie popełniamy w tym naszym życiu, które prowadzimy. I jednym z takich błędów jest przede wszystkim nierealizowanie swojej tajemnej misji. O tym też bardzo szeroko mówimy na seminarium uwolnienia karmicznego. I teraz, jeżeli ja wizualizuję, ja jestem wdzięczny, ja się cieszę, że mam pieniądze. Oczywiście, że to się troszeczkę rozmnoży. Oczywiście, że ta energia do mnie przypłynie. Ale jak wiemy, jedna myśl nas nie zabije, jedna myśl nas nie zbawi. Więc w związku z tym musi powstać ten zasób energii. Musi się uzbierać te 100%, żeby to się zmaterializowało. Czy negatywne, czy pozytywne, prawda? Więc w związku z tym starajmy się jak najwięcej być pozytywnym i żebyśmy te nasze zasoby energii uzupełniali, wtedy to się zwiększy. I jaki jest problem, który powoduje ten brak? No właśnie te dziury. Jeżeli teraz ja myślę, wizualizuję, prawidłowo się modlę, energia spływa, dostaję tą energię, ale ona wpływa do moich zasobów, a tam jest dziura, dług karmiczny, to natychmiast ta energia jest zabierana i ja nigdy nie mogę uzbierać tych 100%. I wtedy powstaje co? Przekonanie, to nie działa. To nie działa, to nie ma sensu. Natomiast w energiach negatywnych jest tak, że negatywnie tworzymy tą sytuację i ona nam nie ucieka, bo to tylko pozytywna energia nam ucieka. Natomiast energia negatywna w tym naczyniu zostaje i ona się zbiera, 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 zbiera i w pewnym momencie dochodzi do 100% i eksplozja, czyli choroba, jakiś tragiczny wypadek, rozbicie samochodu, kradzież, strata finansowa, czy tego podobne rzeczy. Więc żebyśmy tego uniknęli i nie wzmacniali tych naszych zasobów negatywnych, nie wchodźmy w te wibracyjne kontakty z ludźmi, którzy negatywnie myślą, którzy posyłają negatywne wibracje. Błogosławmy tę sytuację, błogosławmy to wszystko, a na pewno doprowadzimy do tego, że się znajdziemy. I co najciekawsze i podsumowujące ten film, w tym momencie, jeżeli będziesz wprowadzał w życie to, co dzisiaj Ci teraz powiedziałem, staniesz się świadomym stwórcą. Czyli dołączysz do tej nielicznej grupy ludzkości, która zamyka się w promieniu tych 10%, która ma wszystko w życiu, bo jest świadomym stwórcą. Dziękuję serdecznie. Bardzo się cieszę, że mnie wysłuchałeś. Jeżeli to Cię bardzo zainteresowało, to polub nasz kanał na YouTubie. Zapraszamy również na naszą stronę na Facebooku, Klub Medycyna Wielowymiarowa. A szczególnie zapraszamy Cię na nasze seminaria uwolnienia karmicznego. Do zobaczenia.